Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
To gdzie ty, Krzysiek, jutro chcesz jechać z Jarkiem?
Co?
Gdzie ty pojedziesz jutro z Jarosławem?
Pojadę do Kuźnicy Białostockiej i pojadę do Bobrownik.
Zamknął jednego i wpizduj drugiego.
Nie, nie zamknę.
Sprawdzić, jak te wojska się tam wpisują.
Jak będę skręcać do Kruglan, miejscowość Kruglany. Uważaj tam, bo tam moje...
Ja widzę. Nagramy ten. Swoją zieloną granicę.
O.
O, no.
No. Tam mój brat mieszka w Kruglanach, czy też.
To co ty w gościny go bierzesz?
No. Zabiorę jego tam i wiesz,
A kto będzie pił, a kto kierował?
I go tam zostawię.
ja będę... Nie będę pić, mleko będę pić.
No, a to już mleko, no a co?
Od krowy.
A byle nie od byka.
A od byka jest lepsze.
O, ja nie próbowałem i nie będę.
To spróbuj.
Nie.
A wiesz, jak byka się doi?
Nie, nie doiłem. A ty doiłeś?
Doiłem.
No, <laughs> no.
Za ogon i kręci się.
Stary, stary rolnik.
Stary rolnik.
Co?
Stary rolnik. Ale to co, masz ochotę naprawdę? Wziąłbyś go gdzieś tam?
Bo ja tu w 75 roku przyjechałem.
Zaraz pójdę.
No.
No widzisz, tak.
O ten domek, co kupiła mamusia z tatusiem. I z babcią. Bo dziadek już tam umarł.
Ja wiem, Krzysiek, ja znam całą historię. I nie tylko ja znam, pewnie wszyscy znają.
Piątnicę.
To historię znają wszyscy i za granicą też, jak widać.
Tak, na całym świecie.
O, a później pojedziemy do Piątnicy.
Ten nic. Do mleczarni.
No. A co?
O.
O! Krówka nasrała mnie.
To łyżeczkę weź.
Nie.
On ma tam wszystko na miejscu. Taki mały i duży.
Ale krówkę dobre gówno.
Jak tam nic nie ma już na łóżku? Wszystko pochowane, czy tam dalej kolekcja?
No, listy, ale to musi pochować listy.
To najpierw trzeba przeczytać pewnie.
Ale co?
Nie, listy już przeczytane. Listy miałeś pochować. Dlaczego nie pochowałeś?
Będą pochowane.
Bo to od jego szafeczki. Od niego jest węgiel i szafeczki.
Od ciebie?
No od niego, no kurwa.
To dziękuję bardzo.
Ja mu cały czas tłumaczę, on dalej swoje, no.
Dziękuję za węgiel.
I za szafeczki to jego.
I czapę, za czapkę dziękuję.
Nie ma problemu.
No.
Mam do ciebie prośbę jeszcze.
Zdrowo znoś.
Jacek, mam do ciebie prośbę. Jeszcze takich dwie szafki przyszli.
Jeszcze kup taki szafeczek mu.
Cały magazyn.
Zapas. <laughs>
Jeszcze takie dwie szafki przyszli.
Zobaczymy, co da się zrobić.
Bo ja chcę tam postawić.
Dobra, a to ty gdzie postawisz?
Nie, nie, nie. Tutaj gdzie komputer ten.
Aha. No tu gdzie te krzesło?
Tak, tak.
A komputer na szafkę postawię.
No, no można.
Tak sobie założysz się tymi szafkami, nie przejdziesz później.
A jedno tam pójdzie do pokoju.
No i tak tu nie chodzi, po co chodzić.
No tu.
To tylko tak, nie widzisz gdzie wydeptane?
No widzę.
Kibel, łóżko, kibel, łóżko.
No i czasem na dwór.
No i czasem na dwór, tak jest.
A od tego ja mam ciebie, żeby ty przywoził.
A co ja będę ci przywoził?
Mleczko, wszystko.
No, pfu.
Co? Trrr.
Wczoraj mi nie było, już płacz wielki, kurwa. No, wielki płacz.
A kto powiedział, że ja płaczkał?
A co? O, on powiedział, że płakałeś.
Powiedziałeś, że w łeb dostanie, jak przyjedzie.
No i w łeb, no tak, spróbowałby.
Blachę i...
No.
O, jest broń na granicę.
To jutro możesz jechać.
Będzie migrantów ganiał.
No. No jaki sprawny.
Kiedy tam, Krzysiek, ostatni raz byłeś na granicy?
O, sporo czasu nie byłem.
To tam poznasz tego? Tego swojego brata?
Co?
Poznasz tego brata?
Poznam.
Jak?
Czemu nie poznam?
No jak on się nazywa?
Jan.
Jan, jak?
Jan.
Kononowicz?
Nie, Bykowicz.
A on w twoim wieku gdzieś, tak?
O, Bykowicz.
Ile on lat ma?
On starszy ode mnie.
Starszy, tak?
Ze 30 lat.
A młodszy od brata Bogusia był.
Czekaj. To Boguś ile teraz by miał lat?
Policz.
Na ile starszy był?
A Boguś ile starszy od ciebie był?
O 3.
Starszy od ciebie, tak? Aha.
Pierwsza Boguś się urodził.
No.
Później Marianek, ten co nie żyje, tam w Wilkowie pochowany jest.
No.
A na ostatku ja.
No a ten co tam?
Nie.
A ten co tam?
Gdzie?
Cioteczny, tak?
Czy też nie?
To ty Marianka nie widziałeś.
Nie.
Ja myślałem, że Marianek ostatni był.
On zmarł na zapalenie płuc. I lekarz w Kętrzynie powiedział, lepiej, żeby umarł, Bóg zabrał, Maryja Panna, Pan Jezus, niż ma się męczyć.
Wiesz, kiedyś nie było takich szpitali jak teraz, Krzysiek.
Powiem tobie, ja miałem umrzeć,
Ale ty nie umarłeś i ty kurwa przeżyjesz.
bo mnie uratowali życie wieździe Gdańsk Wrzeszcz.
Opowiadałeś już, no.
W Gdańsku Wrzeszczu. Tam moje wszystkie dokumenty leżą. Ja bym chciał tam pojechać, żeby...
Jutro pojedźcie tam, do Gdańska.
Do Chicago od razu.
No.
Nie, zawieziesz?
Do Gdańska.
Do Gdańska to tyle za daleko na jeden dzień.
Zajechali by, zobaczyli by, ja by do szpitala zaszedł, do dyrektora, wiesz, powiedziałby, że tu moje dokumenty.
No, o tak o. Zjedliby coś.
Z 8 godzin się jedzie.
Życzę sobie o przesłanie dokumentów, jak ja byłem chory.
Plus przerwę co godzinę na siku, to 12 godzin.
A mnie to, a to mnie trzeba, wiesz do czego? Do emerytury.
Może i do córki zajedziesz od razu po drodze.
Co?
Do córki może po drodze zajedziesz.
A córka gdzie mieszka?
Niedaleko.
Znaczy niedaleko Gdańska?
Niedaleko Gdańska, no.
Jak zawieziesz?
W Krakowie.
A tam bigosu narobiła.
Nie, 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 nie w Krakowie, Orzysz.
Flaki, mleka kupiła.
Do Rzeszu. Możemy zajechać.
No rzeczy, tak?
No. To powiedz, że przyjedziesz do jej.
To co, zawieziesz? Dorotko, szykuj się na jutro na wizytkę.
Taka trasa. Orzysz, Gdańsk, Kuźnica Białostocka.
Tak. I na koniec na pocztę.
W piątek wrócimy.
No. No. Co, nie chce się pojeździć ze mną?
Pojedzie się.
Nie, mów poważnie.
No ja poważnie mówię, no ale nie do Gdańska, tutaj pojedziemy. Do brata twojego.
Ale ja chcę po dokumenty pojechać, wiesz.
To napisz, to ci przyślą.
Ale ja muszę znaleźć adres tego szpitala. Znajdziesz ten, Jarek?
Zaraz Jarek znajdzie.
No to poszukamy, no, w internecie.
Gdańsk, szpital Gdańsk, przecież to był szpital dziecięcy, tam małe dzieci leżeli.
Ale ten już ordynator już chyba nie żyje.
No to tak napiszemy, no.
Wiesz, że ja, bo jeszcze byłem, wiesz, mały.
Znajdziemy, znajdziemy.
No ale to ty myślisz, że ten ordynator jeszcze żyje?
Słucham?
Ten ordynator jeszcze żyje?
Co?
Czy ten lekarz jeszcze żyje?
Lekarz, ten ordynator żyje jeszcze?
Raz dzwoniłem, to jest żyje.
Ja ci, to ile on ma lat?
I pracuje dalej?
Co?
Ile on ma lat teraz?
O, to kobieta.
90. I kobieta?
Dyrektorka szpitala.
To ile ona gdzieś 90 lat ma teraz pewnie.
Na pewno. Na pewno.
Jeszcze pracuje.
I pracuje tam dalej?
Ja dzwoniłem, to ona się odezwała.
Słuchaj, zawsze jak pracuje, ma większą emeryturę, to może jeszcze ciągnie tam.
No.
A może pójść na emeryturę i pracować.
Może.
Wiesz.
No tak. To ustalimy to w wolniejszym terminie.
I
Ustalimy to po filmie.
Po filmie, no.
wiesz, wtedy wiesz, muszę ściągnąć.
Ty to ostatnio cały czas w trasie jesteś.
Wszystkie dokumenty muszę ściągać. Historię choroby.
Ty cały czas w trasie jesteś.
Co?
Ty cały czas w trasie jesteś. To do Warszawy jedziesz, to
No, że ty rozjeżdżasz się wszędzie.
A.
No.
nie możesz usiedzieć na miejscu.
Nie.
No. Aby tylko kierowca się trafił i...
Tak, wieś. Świętego amen. Smacznego.
Mocnego.
Dziękuję.
O.
A, to dobry ten serek, co? No.
Bardzo dobre.
Bardzo dobry, kupuj mu częściej taki.
No ale nie, jak będzie mówił, to jak będziesz mówił, to ci będę kupował taki serek przecież. Jak jadę po zakupy, to co mi kupić? To wiejski serek się nazywa, no. Ja też często kupuję.
No.
No.
To kupuj.
Bo w tych większych sklepach są większe pojemnika tam taniej jest. To tam Krzysiek to i tak narastał.
No.
To kupuj.
No to dobrze, no to trzeba było mi powiedzieć.
Pomidorki.
O pomidorka byś kroić, cybulki.
No.
No.
Szypiorku.
No.
I razem do miseczki ciach.
Tak.
Wymieszać.
No tak.
I zjem.
A mi powiecie, a na którym cmentarzu jest ten Wojtek pochowany?
Lepiej zjeść, wiesz.
Na Farnym.
To jest Farny, to w którym miejscu cmentarz? Tam na, jak jedziesz na osiedlu?
Lepiej zjeść, wiesz, serek, wiesz, wiecie, lepiej serek zjeść niż coś innego.
Tak. Po lewej stronie tam. Jak obwodnicą tu jedziesz. Ostatnie wejście, brama. Taka tam, wiesz.
Okej.
I po prawej stronie. To tak jak na filmie będziesz widział, nie? Tam idziesz może z 20 metrów do przodu, po prawej stronie tam już znajdziesz.
To już tam po datach można znaleźć chyba, tam oni kładą mniej więcej datami, nie?
A cholera go wie, nie, bo nie, bo tam leży tam.
A ty jutro do pracy, tak?
Tak, to...
A co, już mam z tobą jeździć, tak?
A, no.
No, no.
A, o, dwóch będziecie jeździć.
Tak. A ty będziesz siedział tu.
Nie, ja będę jeździć z wami.
Jak my to na piwo możemy pojechać.
No.
Ja piwa nie piję.
Ale my.
Ale jest bezalkoholowe jest.
To zajedziemy.
No.
Ja postawię.
O, widzisz?
Aż się żyć chce. Po prostu.
Tak.
No.
Ale co Jacek, powiem dla ciebie, patrz.
I to jest Jarek.
Jarek, powiem tobie.
Jarek od rybki, pamiętaj.
No. Patrz, jak złodzieje byli, ten portfel, co trzymam teraz w ręku, żadnej pieniędzy nie było.
No.
Zero.
To wtedy jak podeptali cię, tak?
Niech on powie.
Nie, to tam odpowiada takiej sytuacji.
A jak teraz nie ma złodziei, to zobacz.
Patrz, kapuchy ma.
No widzisz.
No?
To tam na filmie nie pokazuj, bo zaraz to przyjdzie w nocy.
Nie, tam. Nie.
I ja płacę dla jego te.
No, to ja pracownikiem jego jestem.
Płacę
A, bo to na wypłatę jest dla ciebie.
Tak.
Okej.
za co on przywiezie mi śniadanie, obiad.
No widzisz.
A kiedyś nie było można płacić.
A przecież Zodiak ci przywozi.
Co?
A Zodiaka możesz zamówić.
Można, ale on jedzie po drodze, ja mu mówię, on kupi.
No dla mnie to nie problem kupić je i tak.
No tak.
A przepraszam bardzo.
O, rosołek jak zjadł. Krzysztof.
Zajechać, jemu kupić, to co? Problem nie. Coś No.
No, korona z głowy nie spadnie, bo nie ma. No.
A ja zrobię koronę.
A tam wisi jedna już. Na podwórku.
To moja.
No. Bolesna, cierniowa.
Od Pana Jezusa.
Nie, to widz przysłał, nie Pan Jezus.
Nie, ale tak Pan Jezus miał koronę taką.
No tak, ale ty nie jesteś Jezusem.
Ja nie jestem, ale
No ale prawie.
No.
wiesz.
Także Krzysiek, myj się dzisiaj, przebieraj się i jutro w trasę.
Jarek, jak ktoś będzie przyjeżdżać z widzów lub taka dobry on, to ty trochę do tyłu, po słupek, ten, żeby on też mógł stanąć tu, żeby samochód był widoczny.
No ja zmieściłem się.
Tu widać przecież wszystko masz. Cieszysz się, że przyjechał do ciebie?
Bardzo.
No.
Jareczek, bardzo.
Tyle rzeczy to i
Dziękuję tobie, że przyjechałeś.
Nie ma problemu.
zobacz, jak tobie pomógł, ile rzeczy tobie kupił. Widzisz?
Tak.
Nic, jeszcze jutro się w trasę przejedziemy, to haha.
No.
To co, pojedziemy jutro?
No to będziesz gotowy?
Tak.
No to
Na którą przyjedziesz?
A to nie mów, to później poza kamerą
coś się wymyśli.
Aha.
się dogadacie.
Dogadamy się.
No.
No, co i jak. Także dziękuję, smacznego. Krzysiek jedz.
A, dziękuję bardzo.